Znajdujemy się w sołectwie Gilów. Dzisiaj mamy wielkie święto w naszej miejscowości, ponieważ przywitaliśmy właśnie świętego Mikołaja, który przybył z bajeczną ekipą, której jeszcze nigdy w Gilowie nie było. Mamy bardzo dużo skrzatów, przebrań, przyjechały do nas wszelakie postacie bajkowe, a dodatkowo nasz pan Ryszard Drabik oświetlił swoją posesję po to, aby święty Mikołaj wiedział z nieba, gdzie ma lądować. Także Gilów jest dzisiaj najjaśniejszą miejscowością na całej kuli ziemskiej. Przejeżdżamy przez cały Gilów, zatrzymujemy się na różnych przystankach, dzieci wychodzą do nas z domów, mieszkańcy do nas machają, witają nas. Także zabawa jest dzisiaj dla całej naszej miejscowości.
Bardzo się cieszymy, że tak dużo ludzi do nas w tym roku przybyło. Jak zwykle wszystkie stowarzyszenia włączyły się w organizację Mikołaja, to jest Stowarzyszenie Legendarna Wieś Gilów, O S P Gilów, Szkoła z Baśni, L K S Gilów. Wszystkie stowarzyszenia, które są w Gilowie, zawsze pomagają nam przy organizacji Mikołaja.
Prace trwały już od tygodnia. Panowie przygotowywali wraz z Mikołajem i elfami bajeczny wóz świętego Mikołaja, a my, panie, pomagałyśmy elfom pakować wszystkie prezenty. Przygotowaliśmy sto sześćdziesiąt paczek, nawet więcej, około sto siedemdziesiąt paczek i wszystkie są już zarezerwowane, rozdane dla wszystkich dzieci. Radość najmłodszych jest ogromna. To jest najpiękniejsze, że kiedy podjeżdża święty Mikołaj ze swoim magicznym taborem, dzieci się cieszą, skaczą, śpiewają piosenki. Naprawdę jest to święto całej naszej społeczności, od najstarszego do najmłodszego.
Odzew mieszkańców jest pozytywny, że pomimo pandemii nie zasiedzieliśmy się, że cały czas coś się dzieje, że cały czas coś dla mieszkańców robimy i dodatkowo mieszkańcy też w to wszystko się włączają.
Z roku na rok cieszymy się coraz większą frekwencją mieszkańców, ale nie tylko. Tym razem renomę zrobiła impreza zeszłoroczna, zeszłoroczne Mikołajki. Była to mniejsza parada. W zeszłym roku postanowiliśmy, że w tym roku musi być pełną parą, dużo postaci bajkowych, dużo osób, dużo przebierańców i przez to dostawaliśmy wiele telefonów z całego województwa. Chcieli ludzie do nas przyjeżdżać, ale dla nas najważniejsi są tutaj mieszkańcy. Nie dalibyśmy rady sobie z tyloma paczkami.
Bardzo dobre oceny płyną z zewnątrz.
Bardzo nas to cieszy, bo uważam, że to jest dla nas motywacja duża, to jest nagroda dla nas przede wszystkim i bardzo nas to cieszy i bardzo wszystkim dziękujemy.
Tak jak w zeszłym roku wiemy o tym, że podczas świąt Bożego Narodzenia odwiedziło nas wielu turystów, którzy przyjechali oglądać światełka u naszego elfa Ryszarda.
I właśnie dlatego też stał się bardzo znany. A do tego dołożyła się tegoroczna parada, ponieważ tak jak wcześniej już mówiłam, dostawaliśmy ogrom telefonów z różnych zakątków całego województwa, po to, aby, no, czy ludzie chcieli do nas przyjechać po prostu.
Jesteśmy bardzo wdzięczni panu e, Ryszardowi, że chce tak mocno promować nasz Gilów. Myślę, że w tym roku naprawdę wszystkich zaskoczy, bo jest naprawdę pięknie.
Zapraszamy Państwa wszystkich świętować Boże Narodzenie. Od dzisiaj już jest oświetlenie, iluminacja bożonarodzeniowa, Gilów pięćdziesiąt dziewięć. Serdecznie zapraszamy.